23. Jastrzębie. Coś bardzo Rudzki się krząta, mówił starosta Żygwulski do pana Samuela, patrząc przez okno na zamkowy dziedziniec. Ja się boję, aby oni bez nas czasem nie obwiesili Wołocha. Ja zaś czegoś innego się lękam, mruknął pan rotmistrz, kończąc się ubierać. Stadnicki pilnie spojrzał mu w oczy, jakby myśl brata odgadł. A czegóż się lękasz? Oto się lękam jakiegoś tutaj matactwa. Paniewski to lis ostrożny, a Rudzki to ojca by przedał. To nie zwlekając, chodźmy do Krzysztofa, mówił Stadnicki. Przecież nas nie wyrzuci z tej sprawy, jakby muchy z mleka. Coś przecież powie. I bracia udali się śpiesznie do komnaty pana Podczaszego. Krzysztof Zborowski, dawno już ubrany, najspokojniej kończył przed kominem spory kubek winnej polewki i z zadowoleniem przyglądał się doskonale rozżarzonym drewkom. No i na czemże stanęły układy? Powiedział Samuel, zasiadając naprzeciw Krzysztofa. Co mówi pan poseł? Jak dotąd nic nie stanęło jeszcze, obojętnie odpowiedział Podczaszy. Więc z niczem odprawiłeś posła? I to nie, albom ja głupi takiego ptaka wypuścić z ręki? A wiesz, tęgi jest Krzysztof, mówił śmiejąc się Stadnicki. Jego tylko rozruszać należy, to on całą rodzinę wywiesza. Cóż to i szwagra dla kompanii prowadzisz na sznurek? Ej, do diabła to dobra myśl, tylko że to szlachcic, to może nie ujdzie tak gładko. Nie idzie tu o powieszenie, panie starosto. Potrzeba tylko podskubać szlachcica. Samuel, co od początku tej rozmowy od wczoraj jeszcze domyślał się już czegoś, co nie po duszy mu było i przenikliwym okiem śledził po twarzy Krzysztofa, powstał nagle cały zaczerwieniony z krzesła i krzyknął: Cóż to nowego, panie bracie? Nic nowego, spokojnie odpowiedział Krzysztof. To moje dawne zamiary. Czekałem tylko propozycji z ich strony, a teraz zupełnie spokojny jestem. Widać, że Stadnicki nie zrozumiał dobrze, o co rzecz chodziła, bo z zadziwieniem patrzył na Samuela, co się trząsł ze złości i przemówić nie mógł. Cóż, bo wytrzeszczyłeś oczy jak potępieniec, panie Samuelu? Jak to? Zaryczał na koniec pan rotmistrz i oczy mu okropnie błyskały. Jak to? Panie Krzysztofie, więc to rzecz cała o pieniądze idzie? A już teraz rzecz bardzo naturalna, aby mi pan Bohdan zwrócił wszystko, co mię kosztowały prezenta i podejmowanie go nieraz na moim zamku ze wszystkimi przyjaciółmi i krewnymi z Wołosza. I mówiąc to, pan Krzysztof był zimny, obojętny, spokojny, jak gdyby to była rzecz najprostsza i nawet uwagi nie warta. Samuel cały kipiał od złości, a na koniec i Stadnicki, pojąwszy, o co rzecz chodzi, odezwał się z kolei.
Panie Krzysztofie, naprawdę? Czy żartujesz z nas sobie? Obydwa przystąpili ku niemu. Nieporuszony z uśmiechem obojętności zupełnej patrzył pan Krzysztof na tę burzę. Widać było, że jego charakter i odwaga dopiero teraz w swoim właściwym znalazły się żywiole. Panie Krzysztofie, albo ty musisz przyznać, że to wszystko są żarty, albo... I wściekły, nieprzytomny Samuel nie skończył. Żywszy tylko rumieniec wystąpił na twarz pana Podczaszego. Albo co? Zapytał powolnie. Samuel się nie posiadał. Albo... I wiele rzeczy musiał strasznych pomyślić, tak okropnie wyglądała szeroka twarz jego. Albo na moje dusze ciężko pożałujesz tego. Nie potrzeba mię straszyć, panie Samuelu. Ja się gróźb waszych nie lękam, a nadto jestem panem mej woli. I w tem, co do mnie należy, mam i prawo, i obyczaj rządzić się własnym, a nie cudzym zdaniem. Spojrzeli po sobie Samuel ze Stadnickim i milczeli chwilę, a pan Krzysztof, powstawszy z miejsca, dużymi krokami rozmierzał komnatę. Jeszcze raz przypominam wam, panie Krzysztofie, mówił Samuel, chcąc odzyskać całą krew zimną, ale rozpalona twarz piekłem, co mu się w sercu ważyło, zdradzała to próżne usiłowanie pana rotmistrza. Jeszcze wam raz przypominam, coście winni, jeżeli nie sobie samemu, to imieniu Zborowskich. Uwalniam was zupełnie, panie Samuelu, od przypominania tego, co do mnie należy. Chciał dalej mówić coś jeszcze, ale mu przerwał pan Samuel. Panie Krzysztofie, ostatnie słowa! I drżał cały od gniewu. Czy ostatecznie myślisz zerwać z nami? Ja nic nie zrywam, zimno odpowiedział Podczaszy. Samuel już nie wstrzymywał więcej całej swej wściekłości, porwał za rękę Stadnickiego. A więc ja i cała twoja rodzina zrywamy z tobą. Nigdy więcej noga Samuela Zborowskiego nie postanie na zamku waszym, a ludzie honoru zrobią to, co do nich należeć będzie. I spojrzał na Stadnickiego. Panie Stanisławie, nasza rzecz skończona. Na koń i do domu. A naturalnie, odpowiedział starosta Żygwulski, bo gdzie idzie o targi, tam szabla na nic się nie przyda. Powieścież waszą na kołku, panie Podczaszy, bo i na cóż u milion diabłów włóczyć u boku to biedne niemieckie żelazo, kiedy już raz drugi tak mocno do pochwy przylgnęło. I śmiejąc się okropnie wyszedł za Samuelem z komnaty. Niedługo też gościli w Czarnokozińcach bracia. Zabrano się śpiesznie do drogi, co w owym rycerskim wieku przodków naszych najmniejszą było w życiu rzeczą.
I jeszcze pan Krzysztof nie miał czasu ochłonąć z gniewu i wzruszenia, a już rotmistrz z podczaszym opuścili zamek z przechwałkami i okropnym szyderstwem. Scena ta z bracią lepiej posłużyła Paniewskiemu niż cała dyplomatyczna przebiegłość Rudzkiego. Oburzony Zborowski naigrawaniem się swoich towarzyszów i uniżeniem, jakim dobrowolnie się okrył w ich oczach, tknięty do żywego w swej dumie, ze wściekłym szaleństwem postanowił brnąć dalej, a obrotny Rudzki, widząc, co się święci, tak go plątał, tak go matwał w swoje perswazje, namowy i poszepty, iż nie dał mu chwili nawet, aby ochłonąć z tej gorączki, z gniewu i działania, i zaraz po odjeździe braci sprowadził go do widzenia się z przygotowanym ku tej rozmowie Paniewskim. Chociaż w początkach, udając obojętność, drożył się niby pan Podczaszy, chociaż nadrabiał niby to dumą, łatwo dostrzegł jednak ostrzeżony wcześniej od Rudzkiego pan Kasper, iż rzeczy dążą ku dobremu końcowi. Odmienił więc ton rozmowy, obrót układów, zaniechał przechwałek i odgrażania, co tylko drażniły pana Zborowskiego. Głaskał, owszem, zręcznie jego miłość własną, potwierdzał nawet w pewnym względzie słuszność, jaką miał obrażony Podczaszy szukać zemsty nad Bohdanem i radził, aby to skończyć łagodnie, nie rozjątrzając więcej ani tej, ani drugiej strony. A ponieważ, mówił, po tylu nieprzyjemnościach i zajściach osobistych niepodobna i myśleć, aby związki Krzysztofa z siostrą hospodarską kiedykolwiek dojść miały, niechże przynajmniej zostanie wzajemny szacunek, gdzie bliższe stosunki ustają. Opierał się niby pan Krzysztof, robił jeszcze trudności, ale kiedy go pan Kasper solennie zapewnił, że hospodar zezna własnym pismem, które w jego ręku zostawi, że żadnej do niego nie ma pretensji i żadnego sobie nie zostawia prawa poszukiwania na nim swej krzywdy, ani przed królem, ani przed pany radnymi, zniósł wszelkie trudności podczaszy, podał rękę do zgody i pokój ostatecznie stanął. Dla ocalenia dekorum we wszystkich tych układach ani było wspomniano o najważniejszej podstawie tego pokoju, o pieniężnej retrybucji ze strony hospodara Bohdana. Ten warunek traktatu należał całkowicie do Rudzkiego i on go należycie i doskonale opatrzył. 6000 dukatów miało stanowić okup pana wojewody. Te były własnością pana Podczaszego. Szlachcic odebrał 2000 tylko, zaręczone najsolenniej hospodarskim słowem. Kiedy Rudzki, zawsze w uniżonej niby postawie, zawsze z tymże szyderskim uśmiechem na ustach stanął przed panem Krzysztofem, ten ostatni, widząc najpomyślniejszy koniec układów, czuł się do wdzięczności, którą był winien przebiegłemu doradcy. Z dobrocią zatem wziął go za rękę i powiedział łagodnie: nie zapomnij nigdy, Zborowski, co winien tobie, mój Rudzki. Postaramy się opatrzeć twoją dziurawą kieszeń i zawdzięczyć ci trochę staranie.
Szlachcic do kolan się skłonił, a potem podając papier Zborowskiemu: oto jest, miłościwy panie, powiedział, solenne zrzeczenie się hospodara Bohdana, zaopatrzone pieczęciami i podpisem propria manu pana hospodara i szwagra jego, a to zaręczenie Paniewskiego na 2000 dukatów, które w przeciągu jednego miesiąca powinien dopełnić będzie do tych czterech, które są oto tu w tym worku. I spory wór skórzany położył na stole. Nie posiadał się z radości pan Krzysztof tak szczęśliwym rozwiązaniem rzeczy, mniej dbały na przechwałki braci, zagarnął złoto, przekonany głęboko, iż należało korzystać z pory i, jak mówił Rudzki, drzeć łyka, póki się drą. Teraz przyjmiecie zapewne, miłościwy panie, odwiedziny pana Paniewskiego. Życzę on sobie pożegnać was i ostatnią jeszcze jakąś prośbę zanieść do waszej miłości. Najchętniej, mój Rudzki, powiedz mu, że go czekam i na wszystko gotowy jestem. Kiedy Rudzki wyszedł uwiadomić pana Paniewskiego, Krzysztof, uprzątnąwszy złoto, wrócił na dawne przed kominem miejsce i spokojnie czekał przybycia swojego gościa. Dopełniwszy wszystkich warunków naszego układu, panie podczaszy, mówił gotowy do drogi szwagier Bohdana, zostawiłem sobie prawo ostatnią oświadczyć wam prośbę pana wojewody. Mówcie, panie Kasprze, dla was i za waszym wdaniem się jam zawsze gotów uczynić to wszystko, cokolwiek ode mnie zależeć może. Oto iż pozwalając Bohdanowi oddalić się wolno z waszego zamku, nie będziecie wymagać, aby stanął przed wami. Oszczędzicie mu przez to ostatniego przykrego uniżenia godności własnej, a mnie dacie dowód rzetelnej waszej przychylności i tej przyjaźni, na którą odtąd stale i wieczyście rachować pragnę. Zborowski pomyślał chwilę. Kiedy, czyniąc zadość waszemu wdaniu się oswobodzeniem pana hospodara, naraziłem się na wyrzuty i nieprzyjaźń brata mojego Samuela, myślałem, żem was dostatecznie przekonał, panie Kasprze, o mojej przyjaźni. Lecz kiedy tego jeszcze żądacie dowodu, i na to się zgadzam. Powiedzieć jednak muszę, iż szczery miałem zamiar pojednania się z Bohdanem. Wiedząc, co się tam święci na Wołoszy, chciałem mu ofiarować mój zamek, nawet jako tymczasowe chronienie dla rodziny jego i zbrojną pomoc w razie potrzeby. Dziękuję, dziękuję, panie podczaszy, mówił Paniewski zmitrężony tą szczególną grzecznością Zborowskiego. Wypełniam w tem wolę pana hospodara i bądźcie pewni, panie Kasprze, wierzę wam we wszystkiem. A kiedy pan wojewoda unika widzenia się ze mną, mówił urażony Zborowski, to brama mojego zamku otwarta dla niego. A nadto pewny waszego słowa bynajmniej nie żądam zaręczyn. I oddał papier Paniewskiemu na 2000 dukatów. Pożegnał natychmiast pan Kasper złagodzonego podczaszego i szczęśliwy tem rozwiązaniem swej sprawy niezwłocznie opuścił Czarnokozińce, udając się wprost na Kamieniec.